Michał Rakoczy nareszcie odszedł z Cracovii i przeniósł się do Górnika Zabrze, z którym podpisał kontrakt do czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku z opcją przedłużenia o kolejny rok. Dlaczego Górnik sięgnął po Rakoczego? Czy Zabrze będzie dla niego miejscem odbudowy, a także jak zaczęła podupadać kariera swego czasu naprawdę sporego talentu? Zapraszam. Najmłodszy debiutant w historii Cracovii opuścił drużynę Pasów i udał się do Górnika Zabrze. To jest naprawdę bardzo ciekawy transfer wewnętrzny, transfer na linii Kraków-Zabrze, transfer na linii dwóch drużyn, które od jakiegoś czasu mają naprawdę spore ambicje, mają podobne ambicje, bo właściwie i Górnik, i Cracovia aspirują do tego, aby zagrać w europejskich pucharach. Walczą poniekąd o najwyższe cele, stąd taki transfer jest bardzo ciekawym ruchem na tym rynku wewnętrznym. Natomiast spójrzmy na pewne fakty. Michał Rakoczy zadebiutował w Cracovii chwilę po szesnastych urodzinach. To był mecz z Pogonią Szczecin, wtedy wszedł na boisko, no i tak naprawdę zapisał się w historii nie tylko Cracovii, ale poniekąd całej Ekstraklasy. Poza tym regularnie występował właściwie we wszystkich młodzieżowych reprezentacjach Polski, przebijał się przez te kolejne szczeble tak naprawdę szczytu szkoleniowego, jeżeli chodzi o Polskę, bo często w tych młodzieżowych kadrach grają faktycznie przyszli reprezentanci Polski. Poza tym szybko stał się ważną postacią w Cracovii, w bardzo młodym wieku faktycznie dawał tej drużynie bardzo, bardzo wiele, a obecnie ma dwadzieścia trzy lata i już od dłuższego czasu był na wylocie z Krakowa i praktycznie nie grał. Dlaczego właściwie tak się stało? Dlaczego ta pięknie zapowiadająca się kariera tak się potoczyła w ostatnim czasie? Kariera, w pewien sposób pozycja Rakoczego w Cracovii zaczęła podupadać wraz z przyjściem na stanowisko pierwszego trenera, trenera Dawida Kroczka. Mianowicie od początku sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego zaczęły się te naprawdę poważne problemy Rakoczego. Bądź co bądź dla wciąż młodego zawodnika najważniejsza jest regularna gra, faktycznie częste występy, dużo minut na boisku, a tych minut po prostu Rakoczemu brakowało. Niemniej to, co jest najdziwniejsze w całej tej historii, to że Rakoczy z piłkarza naprawdę bardzo ważnego, bardzo istotnego dla Cracovii, jeszcze tej Cracovii trenera Jacka Zielińskiego, ale z początku też Cracovii trenera Dawida Kroczka, bo wiemy, że to nie jest tak, że Dawid Kroczek objął zespół dopiero po końcu sezonu.
i tak naprawdę każdy wszedł niego z czystą kartą, ale już też w nowy sezon. Tak oczywiście nie było. Niemniej łącznie w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym w Ekstraklasie Rakoczy rozegrał trzydzieści dwa mecze, z czego dwadzieścia dziewięć w podstawowym składzie, to jest ważna informacja, zdobył sześć bramek i zanotował trzy asysty. Był naprawdę bardzo istotnym elementem całej tej układanki w Cracovii, Cracovii, która, przypomnę, wtedy nie była wcale takim bardzo dobrze usytuowanym klubem, co najmniej w środku tabeli, ale generalnie raczej walczącym o to, aby po prostu być w europejskich pucharach. To była zupełnie inna Cracovia. To była Cracovia bez tych dużych dzisiaj ambicji, tylko bardziej Cracovia walcząca o utrzymanie, tym bardziej tak stricte indywidualnie w tamtym sezonie. Niemniej właściwie z takiej pozycji, z piłkarza naprawdę ważnego, niekwestionowanej części wyjściowej jedenastki, Rakoczy od tak, niczym na pstryknięcie palcem stał się po prostu głębokim rezerwowym. Rakoczy po czasie narzekał na Dawida Kroczka, nawet nie po czasie. Widać, że no między panami, lekko mówiąc, nie było zbyt dobrze, nie było tam jakiejś dobrej więzi, nie było dobrej relacji, powiem więcej, nie było zdrowej relacji, no bo jeżeli na kwestię gry danego zawodnika wpływa taka stricte interpersonalna relacja z trenerem, no to jest to jednak w pewien sposób patologiczne z perspektywy klubu piłkarskiego. Sam Rakoczy oczywiście mówił też potem, że chociażby było mu wstyd, kiedy przyjeżdżał na kadrę do lat dwudziestu jeden, no i regularnie nie grał w klubie. Tak naprawdę miał troszkę taką łatkę piłkarza, który jeździ na tą kadrę, aby właściwie jakiekolwiek minuty złapać, aby jakkolwiek zagrać w troszkę dłuższym wymiarze czasu, bo w Ekstraklasie dostawał po prostu ogony. Oczywiście tutaj mamy troszkę jedną stronę medalu. Być może kiedyś trener Kroczek uchyli nam rąbka tajemnicy, co tak faktycznie zaważyło o tym, że Rakoczy nie grał w tamtym czasie. To była runda jesienna sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, kiedy to Michał Rakoczy no praktycznie nie grał. Tak naprawdę powiedzenie praktycznie nie grał to jest taki troszkę eufemizm. No, dostawał tyle minut, co kot napłakał. I ponoć jedyny powód takiego stanu rzeczy, jaki usłyszał faktycznie od trenera Dawida Kroczka Michał Rakoczy, to uwaga, uwaga, bardzo dobra odpowiedź, to że trener Kroczek nie widzi.
nie widzi go w swoich planach, nie widzi go w swoim składzie. No jeżeli faktycznie tak było, no to jest to dosyć kuriozalne. Natomiast już od samego początku wrzało. Wydaje mi się, że to nie jest taka sytuacja, w której jakiejś e, faktycznie stronie dane zachowanie nie przypadło do gustu, że był jakiś moment, punkt zwrotny, powiedziałbym, w tej relacji. Mianowicie już na samym początku panowania w Cracovii Dawid Kroczek odebrał chociażby opaskę kapitańską Michałowi Rakoczemu, co było takim przedsmakiem troszkę rozwoju tej relacji Kroczka z Rakoczym, ale jednak na początku Rakoczy grał u Dawida Kroczka, to akurat uległo zmianie w nowym sezonie. Niemniej wtedy trener Dawid Kroczek był bombardowany wręcz pytaniami o Michała Rakoczego, o to, dlaczego on nie gra, dlaczego znowu nie ma go w składzie, czy dlaczego znowu jest na ławce, no bo to też był dosyć zastanawiający stan rzeczy po takim sezonie, kiedy faktycznie odgrywał kluczową rolę w zespole. I na to pytanie w pewnym momencie Michał Kroczek odpowiedział tak. Michał jest bardzo długo w Cracovii i wszystkim nam się wydaje, że zmiana środowiska będzie dla niego dużym krokiem do przodu. To była końcówka okienka, letniego okienka w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wtedy jednak do transferu nie doszło, czego jak się później dowiecie, Michał Rakoczy po czasie po prostu żałuje. Bardzo szybko Michał Rakoczy mógł pożałować tego, że pozostał w Cracovii, chociaż pewnie to nie do końca było w jego gestii. Niemniej dostał wtedy przez całą rundę dwieście pięćdziesiąt jeden minut. Tylko raz wyszedł od pierwszej minuty, no i tak de facto to było stracone pół roku, no bo kiedy stajesz się z piłkarza podstawowego graczem, który rozgrywa te około dwieście pięćdziesiąt minut przez pół roku, no to to nie jest dobry znak, to pierwsza rzecz, a druga rzecz jest taka, że to jest jednak spora dysproporcja, spory zjazd pod kątem tej liczby minut i regularności gry. Jasne było jednak to, że zimą poszuka się jakiegoś wyjścia, bo Cracovia też nie chciała trwać w takiej dosyć niekomfortowej sytuacji. Michał Rakoczy jednak też jest piłkarzem, który ma jakąś historię napisaną w Krakowie i to były smutne obrazki, bo też mowa ciała Michała Rakoczego z tamtego okresu, kiedy już wchodził na boisko, powiedziałbym, że pozostawiała wiele do życzenia, ale z drugiej strony nie wiem, czego ktokolwiek by się spodziewał, bo naprawdę to nie była łatwa sytuacja, to nie była łatwa sprawa też dla samego Michała Rakoczego. Dziwna to była decyzja ze strony trenera Dawida Kroczka, ale mam takie wrażenie, że tam musiało wydarzyć się coś, o czym po prostu nie wiemy, co nie przedostało się do szerszej publiki. Niemniej w zimę poszukano faktycznie w tamtym wypadku wypożyczenia. Michał Rakoczy też tam został odsunięty od treningów przez trenera Dawida Kroczka, ale dogadywał wypożyczenie.
Udało się. Trafił do Turcji, trafił konkretniej do Ankaragücü i ten okres to pół roku, więc niewiele, dało mu naprawdę sporo pewności siebie. Pewności siebie, której tak szukał faktycznie wtedy Michał Rakoczy, bo ta sytuacja w Krakowie była dla niego dosyć przygnębiająca, była dla niego wręcz przygniatająca, a w Turcji faktycznie ktoś na niego postawił. W tym Ankaragücü grał regularnie, był przez te pół roku podstawowym piłkarzem, no i to też pozwoliło mu na tyle się odbudować, aby chociażby pojechać na Euro do lat dwudziestu jeden. Wiemy, że tam znalazły się różne kwiatki. Był Arkadiusz Pyrka, który chociażby nie grał przez pół roku, był w klubie Kokosa Piasta Gliwice, a jednak na ten turniej pojechał, więc decyzje trenera Majewskiego były kontrowersyjne, ale jednak to pozwoliło mu faktycznie na to Euro prawdopodobnie pojechać. No i to też pozwoliło mu, jak się później okazało, po raz kolejny złapać tę nadzieję, po raz kolejny mieć nadzieję, że będzie dobrze, że wszystko się ułoży. W samym, w samym Ankaragücü szesnaście meczów i jedna bramka. Liczby nie najlepsze, ale regularna gra to był wtedy klucz, a nie same cyferki. Przed startem tego sezonu mogłoby się nawet wydawać, że właściwie wszystko potoczyło się idealnie dla Rakoczego. Tak naprawdę wymarzony scenariusz się dział na naszych oczach. Cracovia obniżyła loty, kiedy nie było w niej samego Michała Rakoczego, a prowadził ją trener Dawid Kroczek. Trener Dawid Kroczek, no właśnie, odszedł po sezonie. Sam Rakoczy zaliczył udany epizod w Turcji. W dodatku odszedł Filip Rózga, który był dla niego pewnym konkurentem w tej walce o miejsce w składzie. Oczywiście to nie była równa, powiedziałbym, rywalizacja, ale jednak. No i tak naprawdę była taka perspektywa, że co? Michał Rakoczy wraca i ma szansę, aby znowu być ważnym zawodnikiem. Mówił chociażby prezes Mateusz Dróżdż w tamtym czasie, że u trenera Luki Elsnera każdy piłkarz zaczyna z czystą kartą, bo tam było też kilku piłkarzy, którzy faktycznie po tych wypożyczeniach wracali. I Luka Elsner przed tym sezonem mówił, że generalnie Rakoczy przede wszystkim ma wiedzieć, czego chce. To było takie powtarzające się zdanie, powtarzający się slogan. Faktycznie ma to sens, bo przez długi czas dało się wyczuć, że troszkę niepewne, niestanowcze były te ruchy w karierze Michała Rakoczego. Niemniej oczywiście było jasne to, że jak najbardziej zapraszamy. Michał Rakoczy może grać, jeżeli będzie faktycznie piłkarzem nadającym się do gry, to będzie grał. Tak do tego podchodził trener Luka Elsner, który wspominał właśnie o tym, jak ważnym jest piłkarzem faktycznie z tego miejsca, powiedzmy, miejscowym zawodnikiem jest Michał Rakoczy dla Cracovii. Faktycznie tak było, ale no tu akurat wchodzimy na kwestie sportowe, bo To nie jest powtórka Kroczka, że Michał Rakoczy w tym sezonie na razie grał tak mało. To nie jest kwestia jakichś relacji, zażyłości, starych trupów, starych, powiedziałbym, animozji. Nie, nie, nie. Tutaj wchodzimy faktycznie na kwestie sportowe, bo o ile u trenera Kroczka jestem w stanie uwierzyć, że Rakoczy nie grał, bo po prostu miał jakąś kłótnię, był w konflikcie z trenerem Kroczkiem. Jestem w stanie w to nawet uwierzyć, ale w tym sezonie pod wodzą trenera Luki Elsnera, no Rakoczy po prostu nie wykorzystał swoich szans. Pewnie ze względów też sportowych nie dostawał tych szans zbyt wiele, ale nawet jak już pojawiał się na boisku, no to to nie były najlepsze występy. W tym sezonie tylko sto dwadzieścia dwie minuty, więc bardzo niewiele. To jest tyle, co kot napłakał, to jest malutko. Zagrał chociażby w wyjściowym składzie z Rakowem Częstochowa w meczu Pucharu Polski. No i to był chyba jeden z najgorszych, jak nie najgorszy mecz Cracovii w tym sezonie i sam Michał Rakoczy te szanse po prostu zaprzepaścił. To była tak naprawdę taka ostatnia szansa. Troszkę nadzieja umiera ostatnia, że jeszcze zobaczymy Michała Rakoczego cieszącego się z gry, strzelającego bramki, zaliczającego asysty w koszulce Cracovii. To półrocze tak naprawdę pozbawiło wszystkich jakichkolwiek złudzeń. Było jasne, że jeżeli nie udało się pod wodzą trenera Elsnera po tylu okolicznościach sprzyjających odpaleniu Michała Rakoczego ponownie w Cracovii, no to to już po prostu się nie stanie i to jest związek, który po prostu należy zakończyć. Michał Rakoczy po prostu przegrał rywalizację i to przegrał ją w dosyć bolesny sposób z innymi pomocnikami Cracovii. No nie zasługiwał na grę. Kto by w Cracovii nie był trenerem, to i tak raczej tych szans by mu po prostu nie dawał. Ta końcówka przygody Rakoczego w Krakowie, pewne momenty z tej przygody to wręcz idealny przykład tego przegapienia dobrego momentu na zejście ze sceny, a w tym przypadku po prostu na zmianę sceny, na odejście z klubu, bo po sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym jestem wręcz przekonany, że Cracovia naprawdę mogła liczyć nawet na kilka milionów euro za wciąż młodego zawodnika. Miała tego faktycznie młodego gracza w swojej talii kart i jak najbardziej mogła liczyć na zarobek, bo to był piłkarz młody, z dobrymi liczbami, a w dodatku grający w kadrze do lat dwudziestu jeden. Jasne było oczywiście to, że z Kroczkiem to wszystko po prostu może nie wyjść. To nie była żadna tajemnica w tamtym czasie, że to może być faktycznie taki, powiedziałbym, związek, o którym jeszcze usłyszymy. To znaczy, że tam po prostu coś nie gra, tam nie ma tej nici porozumienia. Było to do przewidzenia. Więc letnie okienko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to po prostu powinien być koniec tej przygody Michała Rakoczego w Cracovii. Wtedy nie byłaby ona z takim niemrawym, bolesnym, trudnym, troszkę dobijającym zakończeniem. Natomiast po czasie Michał Rakoczy mówi o tamtym okienku tak. Moi poprzedni agenci wprost powiedzieli w Cracovii, że czas bym odszedł. Zrobił się problem, bo nie znaleźli klubu. Pewnie przełożyło się to na fakt, że nie byłem brany pod uwagę. Jest oczywiście też możliwe faktycznie to, że trener Dawid Kroczek tak znielubił, może nawet znienawidził Michała Rakoczego ze względu na to, że ten po prostu chciał odejść, ale po takim sezonie wydaje mi się, że był jednak w dosyć uprzywilejowanej pozycji Michał Rakoczy i to było naturalnym krokiem odejście za granicę do jakiegoś mocnego klubu, ewentualnie do polskiej czołówki, ale wtedy to nie było tak powszechne. Teraz Rakoczy trafia do polskiej czołówki, trafia do Górnika Zabrze. Tak czysto logicznie, czysto na papierze to się może wydawać transfer dziwny. No jak to zespół w czubie tabeli, jak to zespół walczący o Mistrzostwo Polski ściąga rezerwowego Cracovii, która jest gdzieś bliżej środka tabeli, no wydaje się to nielogiczne, ale z drugiej strony wydaje się to dosyć spodziewany od jakiegoś czasu transfer, mianowicie Górnik interesował się Rakoczym już latem. To jest bardzo ważna rzecz, to jest też taki no poniekąd promyczek nadziei, takie światełko w tunelu w tej naprawdę zawiłej, trudnej historii. Jak mówił wówczas w tym letnim okienku sam Michał Rakoczy, była oferta z Górnika, kluby się nie dogadały, tak na początku chciałem tam iść, ofensywny styl gry, do tego trener widział mnie na ósemce, lubię tę pozycję i czuję się na niej dobrze. Tak mówił latem Michał Rakoczy, no i ziściło się, powiedziałbym, doszło do tego. Znowu stało się to, czego prawdopodobnie Michał Rakoczy by najbardziej sobie życzył. Trafił do Górnika Zabrze i to jest naprawdę bardzo ważna rzecz, że chciał go już trener Michał Gaszparik. To jeszcze bardziej poprawia tę sytuację, bo to oznacza, że po prostu Michał Gaszparik lubi tego piłkarza. Chciał go w swoim zespole, a wiemy, że Górnik tyle transferów narobił w tym letnim okienku, że interesował się wieloma graczami, ale jednak wielu z tych piłkarzy, którzy przyszli, faktycznie regularnie w Zabrzu grają od początku tego sezonu. To też jest takie zabezpieczenie dla Michała Rakoczego, że tu raczej nie będzie problemów z jakimikolwiek minutami.
Przyczyna tego transferu jest bardzo, bardzo prosta. Jest to po prostu sytuacja, w której Górnik chciał wymienić, docelowo wzmocnić pewien niedziałający element w swoim zespole. Na pewnej pozycji chciał po prostu wzmocnienia, bo doszło tutaj do takiej kadrowo wymiany jeden do jednego. To znaczy odszedł piłkarz na danej pozycji i przyszedł nowy. Mianowicie na roczne wypożyczenie, to ważne, roczne, bo do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, kalendarzowego roku, to dosyć istotne, do koreańskiego Gangwon F C udał się Jung Jung-go. No to w takim razie do Górnika Zabrze trafił Michał Rakoczy i w taki sposób Górnik jednego środkowego pomocnika faktycznie wymienił. Ta przygoda Jung Jung-goha w Zabrzu nie była dotychczas najlepsza, to na pewno nie jest jeden z najlepszych letnich transferów Górnika. Okej, Goh pokazał, że ma faktycznie jakiś potencjał, bo nie można mu tego odmówić. To nie był piłkarz grający jednoznacznie fatalnie, ale jednak za mało w tej grze było konkretów. Czasem mam wrażenie, że też za mało zrozumienia tego, czego oczekuje od niego faktycznie trener Michal Gaszparik. Niemniej przyczyn tego transferu można też szukać w dość słabych, dość mizernych wręcz alternatywach. Alternatywach, na których zawiódł się trener Michal Gaszparik, bo tak naprawdę od samego początku sezonu w Górniku Zabrze w środku pola panuje, króluje jedna żelazna, niezmienna trójka. Jarosław Kubicki, Patryk Hellebrand i Lukas Ambroż. Pod koniec tej rundy, kiedy Górnik miał spore problemy, bo zaliczył chociażby wysoką porażkę w Radomiu, wysoką porażkę na zakończenie roku w Gdańsku, to właśnie w środku pola można upatrywać tych problemów, przyczyn tych porażek. To znaczy w tamtym momencie nie był do dyspozycji trenera raz Patryk Hellebrand, potem też Jarosław Kubicki, gdzieś tam wypadł Lukas Ambroż, więc to była sytuacja dosyć trudna, no i alternatywy zawiodły. Wtedy do tego wyjściowego składu nareszcie dobili się, dokopali się chociażby właśnie Jung Jung-go czy Bastien Donio. Kiedy wypadali ci piłkarze z tej trójki, to faktycznie oni dostawali szansę. No i te szanse po prostu zmarnowali. Trener Michal Gaszparik między słowami po meczu w Gdańsku otwarcie tak naprawdę skrytykował tych dwóch piłkarzy, że no pewni zawodnicy po prostu nie utrzymali danego poziomu i stąd te gorsze wyniki. Więc po prostu Górnik chciał poszukać tego, aby w momencie, kiedy któryś z tej żelaznej trójki wypadnie, to po prostu ktoś za niego wejdzie i będzie trzymał poziom. Czy takim piłkarzem jest obecnie Michał Rakoczy?
Myślę, że jeżeli przepracuje dobrze ten okres przygotowawczy, to jak najbardziej. Pamiętajmy o tym, że to jest piłkarz, po pierwsze, nadal dość młody, nadal zapewne dosyć ambitny. Po drugie, jest to piłkarz, który, okej, przez ostatnie pół roku był w pewnym piłkarskim niebycie, ale tak koniec końców na przestrzeni ostatniego roku, półtora roku ma troszkę tych występów, ma sporo tych minut. Tutaj ratuje go tak naprawdę Turcja, no i też kadra do lat dwudziestu jeden wcześniej, przed tym epizodem w Turcji. Zatem to nie wygląda pod tym kątem tak źle. No i pamiętajmy też, że Michał Rakoczy to piłkarz, który jeszcze swego czasu naprawdę ciągnął tę Cracovię w Ekstraklasie. Poniekąd pociągnął ją nawet do utrzymania i po prostu tutaj była potrzebna zmiana środowiska. Ciągnięcie tej historii w Cracovii w nieskończoność było niepotrzebne dla obu stron. Przede wszystkim dla obu stron było to po prostu niekorzystne. A tak jak mówię, to jest nadal młody piłkarz. To jest nadal piłkarz dosyć perspektywiczny, który pewnie jeszcze najlepsze lata kariery ma przed sobą i na to tutaj, myślę, patrzył Górnik Zabrze. Podoba mi się ten transfer, też ryzyko nie jest tak wielkie, bo jednak dosyć krótki kontrakt, jak na dwudziestotrzyletniego piłkarza dwa i pół roku, to naprawdę nie jest długa umowa, więc też Górnik sobie w pewien sposób minimalizuje to ryzyko jakiegoś wielkiego niewypału czy niepowodzenia, bo w przypadku takiego piłkarza po przejściach, no jest ono jednak dosyć, dosyć spore. Niemniej to jest naprawdę dobry, solidny transfer, no i też transfer potrzebny Górnikowi Zabrze, bo to jest kolejne potencjalnie rozwiązanie w ataku. Tak naprawdę Michał Rakoczy jest piłkarzem też dosyć wszechstronnym, to jest również jego plusem. Ja bym najbardziej go widział obecnie w roli Lukasa Ambrosza, więc to pewnie z nim będzie rywalizował o miejsce w składzie właśnie Michał Rakoczy. Łącznie jednak dwudziestotrzylatek ma sto siedem spotkań rozegranych w Ekstraklasie i naprawdę dobre liczby, siedemnaście goli, siedem asyst. Mamy do czynienia z naprawdę fajnym transferem wewnętrznym, przede wszystkim transferem, na którym każdy korzysta. Cracovia przecina tę trudną historię ze słabym finiszem, grubą kreską. Michał Rakoczy kończy ten, no koniec końców nieudany etap. Nie mówię tu o całej przygodzie w Krakowie, a o tej końcówce, więc kończy tę swoją mękę, tę swoją trwogę w Krakowie, a z kolei Górnik Zabrze zyskuje, kto wie, może naprawdę ważnego zawodnika, a nawet jeżeli nie, to po prostu solidną alternatywę, bo wydaje mi się, że nadal troszkę pewniejsze jest, że jednak jakiś poziom utrzyma Michał Rakoczy niż Jung Jun Go.
Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego transferu. Chętnie z wami podyskutuję. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!